Jak ty właśnie dzisiaj patrzysz tak współcześnie na to, nie?
Znaczy tak, ta gorsza strona medalu, że po prostu ludzie, że nie liczy się drugi człowiek, że liczy się te pieniądze, że liczy się po prostu, że kurczę, nie mamy takich zasad, że trzeba też troszeczkę mieć zawsze, nie można być takim naiwnym, takim, tylko trzeba mieć zawsze z tyłu, dokładnie z tyłu głowy, że ktoś jednak będzie chciał cię oszukać.
Postawić się po prostu, trzeba być w niektórych sytuacjach twardym.
Ale najpiękniejsza lekcja, jaką wyciągnąłem, to świadomość tego, że mimo młodego wieku jestem bardzo śmiertelny. Czyli to, że te życie może mi się skończyć w każdej chwili.
Zmieniłeś coś właśnie wtedy w swoim życiu? Nie wiem, podejście w ogóle do życia, bo wiesz, wiem, że wierzący byłeś, no bo byłeś w tej Medjugorje wcześniej też i.
Mhm. Ja sobie uświadomiłem, że, bo wiesz, często ludzie, kurczę, no jeżeli ktoś ma 20 lat, 30, tak nie myśli o śmierci, tak? Tylko mówi, a przecież ja będę żył 100 lat. A później jedziesz prostą drogą, świeci piękne słońce, nic nie wskazuje na to, że coś się może wydarzyć, a za moment pach i cię nie ma.